Dlaczego tutaj jesteście?
Będziemy się ścigać w wyścigu.
W wyścigu, na czym ten wyścig polega?
Jest na czas, trzeba przejechać przez przeszkody.
Przez przeszkody, a czemu macie takie stroje?
Bo o to chodzi, że musimy mieć te numerki przyklejone, bo jakbyśmy nie mieli tego stroju, to byłoby trudniej tylko przykleić ten numerek i każdy musi mieć numerek, że, bo to jest ważne. Dlatego, że po prostu nie można oddzielić zawodnika od innego.
Okej, a jesteście jedną drużyną w wyścigu?
Tak. Tak.
I jak trenowaliście?
Dobrze, jesteśmy właściwie, nasza czwórka jest w drugiej grupie hokejowej, więc tak jest dobrze. Fajnie, bardzo fajnie, że możemy coś pojeździć, takie rozgrzewki robić se. No i fajnie takie, że można z kimś innym pościgać się i takie inne przeszkody są jest. To jest bardzo super.